Cześć, ja nazywam się Łukasz Górski i witam na kanale x-kom. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jak wykorzystać starą technologię w całkiem nowy sposób.
Do przygotowania okładki na zeszyt potrzebujemy wkrętarki lub wiertarki, piłę ręczną do cięcia metalu, lutownicę, papier ścierny, flamaster, kombinerki, drewnianą podkładkę, wiertło odpowiedniej wielkości w zależności od wielkości otworu w okładce zeszytu, zeszyt z metalową spiralką oraz starą płytę główną. Zaczynamy od usunięcia elementów z naszej płyty głównej, które uznamy za zbędne. Do tego celu używamy lutownicy. Wspomagaliśmy się też kombinerkami. Uważaj, bo lutownica mocno nagrzewa niektóre elementy. Wyciągamy z zeszytu okładkę, która posłuży nam za szablon. W naszym przypadku musieliśmy nieznacznie odkształcić spiralę. Szablon odrysowujemy na płycie. Staramy się, by precyzyjnie nanieść miejsca z otworami. Przystępujemy do wiercenia. Pamiętajmy o drewnianej podkładce. Dzięki temu nie zniszczycie stołu i ułatwi Wam to nawiercanie. Nawiercone miejsca delikatnie oczyszczamy papierem ściernym. Teraz piłką ręczną do metalu wytniemy naszą okładkę. Najlepiej, żeby linia cięcia znajdowała się na zewnątrz odrysowanego szablonu. Okładka może być nieznacznie większa, ale gorzej, jeżeli okazałaby się za mała. Wbrew pozorom nie jest łatwo ją przeciąć. Gdy nasza nowa okładka jest już wycięta, oczyszczamy i szlifujemy papierem ściernym odcięte przez nas krawędzie. Do tego celu wykorzystamy też naszą drewnianą podkładkę. Gotową okładkę zakładamy na nasz zeszyt. Zaciskamy i formujemy spiralę. Gotowa okładka prezentuje się znakomicie. W naszej postanowiliśmy zachować znaczną ilość elementów. Pozostały złącza pamięci S D RAM, złącze A G P wraz ze złączami P C I oraz gniazdo procesora i sam procesor.
Jak sami widzicie, z wykorzystaniem starej i prawdopodobnie już nikomu niepotrzebnej technologii mogliśmy zrobić coś bardzo oryginalnego. W tym przypadku była to okładka na zeszyt. Jeżeli znacie inne sposoby na wykorzystanie starych i nikomu niepotrzebnych komponentów, koniecznie dajcie nam o tym znać w komentarzach pod filmem.